Dzisiaj moje hity docieplające stylizacje. Ja jestem stylistką 20 lat i lubię dobrze wyglądać, również zimą, ale jestem też zmarzluchem. Często stosuję docieplacze, takie, których nie widać, a które sprawiają, że jest mi ciepło. Pierwszy mój ulubiony to takie golfy właśnie, które świetnie wyglądają pod marynarki, ale sprawdzają się nawet pod t-shirt. Oprócz tego zawsze docieplam się merino. Tu mam, słuchajcie, moje ulubione body i one mają koronkę. Merino wcale nie musi być zgrzebne. Pod spodnie zakładam zwykle kaszmirowe getry, leginsy. Po pierwsze są ciepłe, a po drugie nie mają tej uciskającej w pasie gumki. Jak chcecie linki do tych rzeczy, to wpiszcie linki w komentarzu, a ja w newsletterze w piątek wszystko Wam wyślę. Kolejna rzecz, kolejny hit, rajstopy z misiem w środku. Ja lubię, tak jak widać, te czarne, przezroczyste, bo one wyglądają do stylizacji dużo, dużo lżej. Oczywiście podkoszulki bawełniane, bambusowe, to też must have. Pod ten golf czarną też można by jako docieplacz założyć. Kolejna rzecz to ciepła puchówka i tak jak nie jestem fanką puchówek ogólnie, to jako docieplaczy to jest naprawdę wspaniałe rozwiązanie. Zaraz Wam pokażę. Ja noszę oversize'owe płaszcze, więc spokojnie cała kurtka się zmieści. Jak nosicie takie bardziej obcisłe, to lepiej wybrać kamizelkę. I już mamy szybciutkie trzy warstwy, które bardzo, bardzo grzeją. Tu jak się ubrałam w domu, jest mi w nich bardzo ciepło. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie hity docieplające. Podzielmy się wiedzą.